Witajcie. Czy można nauczyć się języka w domu? Wiele osób twierdzi, że języka obcego nauczymy się tylko za granicą. Są jednak osoby, które pomimo długich pobytów za granicą nie nauczyły się języka. Problemem jest styczność. Za granicą możemy mieszkać na przykład polskim osiedlu, a zakupy robić w sklepie samoobsługowym. A z kolei w domu mamy dostęp do internetu, gdzie są dziesiątki tysięcy wartościowych materiałów. Nie trzeba więc wyjeżdżać za granicę lub szukać takiej wymówki, a jedynie otaczać się danym językiem obcym. No dobra, możesz więc spytać, od czego zacząć. Jeżeli przytłacza cię nadmiar materiałów, a znasz już podstawy lub komunikatywnie dany język, to pomocną stroną może być Radio Garden. Na tej stronie możemy słuchać radia z dowolnego miejsca na ziemi. Jest to świetna i prosta metoda na codzienne obycie się z danym językiem. Metoda jest o tyle ciekawa, że wyzwala w nas bardzo pozytywne emocje, bo możemy w sekundę znaleźć się w miejscu, do którego czujemy na przykład sentyment. Wystarczy najechać kursorem na interesujący nasz kraj i miasto i wybrać ciekawą stację. W opisie podam link do strony.